Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w czwartek, 30 lipca i zapraszam na Jaworexpress. Rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Jaworznie informuje, że obecnie w mieście potwierdzono 44 przypadki zakażenia koronawirusem. 25 osób przechodzi kwarantannę, 24 osoby są objęte obserwacją epidemiologiczną, a 4 osoby są hospitalizowane. Mieszkańcy Starej Huty zgłosili się do naszej redakcji z problemem. Jak twierdzą, skrzyżowanie ulic Fabrycznej z Budryka stanowi zagrożenie, w szczególności dla poruszających się tam dzieci.
Chodzi o kwestię bezpieczeństwa, jeżeli chodzą dzieci w stronę tutaj pól, kościoła czy do szkoły choćby, no to jednokierunkowa droga tutaj spełniała swoje, tak jak powiem, przeznaczenie, a teraz dwukierunkowa, a że jest wąsko, no to bardzo łatwo o wypadek.
Jednokierunkowa wcześniej ulica Budryka została zmieniona na ulicę dwukierunkową. Wyzwanie dla kierowców stanowi jednak jej szerokość, gdyż mieści się na niej jedynie jeden samochód. Bardzo wąskie pasy oznaczono podwójną ciągłą. Często kierowcy zmuszeni są do różnych manewrów, w tym w szczególności mijania się na centymetry, zjeżdżania na posesję innych mieszkańców czy wycofania samochodu do miejsca, gdzie droga jest szeroka. Prócz wąskiej ulicy Budryka zagrożeniem dla kierowców są również umieszczone na ulicy Fabrycznej szykany, przy których parkują samochody, ograniczając widoczność kierowcom wyjeżdżającym z tej drogi.
No są zrobione wysepki tak jak są, no spełniają w jakiś sposób swoją funkcję, chociaż nie do końca są tak jak powinny być, bo powinny być po przeciwnych stronach.
Jak rozwikłać sytuację tego skrzyżowania, by było dobrze i bezpiecznie dla mieszkańców? Oto jest pytanie.
Już 4 sierpnia ruszają wakacje na mobilnej strzelnicy w Jeleniu. Bezpłatne treningi strzeleckie dla dzieci, młodzieży, dorosłych oraz osób niepełnosprawnych odbywać się będą pod bacznym okiem pani Anny Boby.
Już za parę dni, za dni pary na mobilnej strzelnicy pneumatycznej w Jeleniu ruszają bezpłatne treningi strzeleckie dla dzieci, młodzieży, dorosłych oraz osób niepełnosprawnych.
Jest to strzelnica letnia, można powiedzieć, bo będzie stała tutaj przez okres 3 miesięcy do końca września. I zajmujemy się szkoleniem młodzieży, dorosłych, osób niepełnosprawnych w strzelectwie sportowym.
Strzelnica wyposażona jest w stanowiska z bronią pneumatyczną oraz w karabinek i pistolet. Została skonstruowana z samych specjalistycznych materiałów. Oczywiście podczas korzystania z niej zawsze jest obok doświadczony instruktor pani Anna Boba.
To jest już w Jaworznie trzecia chyba taka akcja promocyjna, którą prowadzę ja prywatnie jako Anna Boba.
W 2017 roku był pierwszy taki program zorganizowany na strzelnicy miejskiej. Młodzież dosyć chętnie przychodziła na te zajęcia. No w tej chwili strzelnica miejska jest zamknięta, w związku z tym pojawił się pomysł otwarcia strzelnicy letniej tutaj w Wieleniu.
Mobilna strzelnica pani Ani pozwoli nie jednej osobie rozładować negatywne emocje, rozluźnić się i oderwać zupełnie od rzeczywistości. Każdy uczestnik będzie mógł tu spróbować swoich sił w trafianiu do określonego celu. Jest to szansa, by odkryć w sobie nowe zdolności i sprawdzić się w tego typu rozgrywkach.
Zainteresowanie wśród dzieci, młodzieży jest dosyć spore tutaj w okolicach Jaworzna, z tym, że no wydaje mi się, że do tej pory troszeczkę nie było chyba osób, które chciałyby poprowadzić tak prawdziwe warsztaty z prawdziwego zdarzenia, żeby pokazać młodzieży, że strzelectwo to nie jest tylko przychodzę, oddaję 20 strzałów, ale to jest naprawdę ciężka, ciężka praca, żeby trafić tą upragnioną dychę.
Już od 4 sierpnia we wtorki i czwartki będą organizowane bezpłatne treningi strzeleckie. Oczywiście pod bacznym okiem pani Ani, która dzięki dużemu doświadczeniu w tej dziedzinie zapewnia profesjonalne zajęcia, a przede wszystkim bezpieczne, bo bezpieczeństwo jest dla niej priorytetem podczas korzystania ze strzelnicy.
Oprócz tego, że będzie prowadzona akcja letnia dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Normalnie odbywają się tutaj w poniedziałki, środy i piątki treningi dla młodzieży i dorosłych zrzeszonych w JTS-ie.
Pani Ania serdecznie zaprasza wszystkich do swojego strzeleckiego raju.
Zapraszamy wszystkich chętnych do rejestracji telefonicznej. No i zapraszamy na zajęcia.
Przed wiekami przebudowano w Długoszynie kilka kapliczek słupowych. Powstały one w celach dziękczynnych. Ich szlakiem wędrujemy z historykiem, badaczem dziejów Jaworzna Jarosławem Sawiakiem.
Obecnie znajdujemy się, jak już wspomniałem, przy kapliczce Świętego Jana. Kapliczce, która jest już w tym miejscu zaznaczona na jednej z map w połowie XIX wieku. I co istotne, jest to w zasadzie jedyna kompletna pozostałość po dawnym długoszyńskim dworze z czasów zaboru austriackiego, ponieważ kapliczka ta miała charakter przydworski. Natomiast dokładnie nie wiadomo, w którym roku została zbudowana, a nie wiadomo również, kto tego dokonał. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że pomimo, że bywa ona określana kapliczką Świętego Jana, to jej patronem wcale nie jest święty Jan Chrzciciel, którego obrazek jest zamieszczony wewnątrz, właśnie we wnęce tej kapliczki, tylko pierwotnie była to kapliczka świętego Jana Nepomucena, czeskiego męczennika, utopionego przez Czechów w Wełtawie w Pradze.
Męczennika, który był między innymi patronem podróżnych i tego typu kapliczki, których patronem właśnie był święty Jan Nepomucen, ustawiane były na rozdrożach czy na różnego rodzaju traktach, a ta droga, ten trakt wiódł rzeczywiście w kierunku dzisiejszej Dąbrowy Narodowej, a w dalszej perspektywie ku granicom państwa, bo przecież w przeszłości Przemsza przez wiele stuleci była granicą ówczesnej Polski. Natomiast warto wspomnieć również o tym, że tak naprawdę pierwszą kapliczką słupową przydrożną, w konsekwencji również wnękową, była kapliczka, która dziś znajduje się przy ulicy Jana Długosza. Ona oczywiście w dniu dzisiejszym wygląda zupełnie inaczej niż pierwotnie, nawet niż wyglądała przed II wojną światową. Powstała najprawdopodobniej już w XVI stuleciu i położona była przy ówczesnej drodze królewskiej. Pierwotnie niewątpliwie była obiektem drewnianym, natomiast najprawdopodobniej w XVIII wieku wymurowano ją wówczas z tak zwanej cegły austriackiej, znacznie różniącej się od dzisiaj używanych cegieł i od dzisiaj używanych materiałów budowlanych. Ona przez dziesięciolecia, żeby nie powiedzieć przez wieki, była wielokrotnie przebudowywana. Ostatni raz na początku lat 2000, kiedy to w wyniku remontu i przebudowy ulicy Jana Długosza została rozebrana i złożona ponownie w większości z tego samego budulca, nieco bardziej w kierunku północy, około 2 metry. Dziś znajduje się w granicach posesji rodziny państwa Lis. Warto również wspomnieć o znajdującej się na Długoszynie kapliczce świętego Franciszka. Ona jest położona przy obecnie funkcjonującej tam przychodni. Natomiast pamiętajmy również, że ten budynek przychodni, chociaż dziś wygląda dość nowocześnie, to jest budynek, który ma sto kilkanaście lat. Pierwotnie został wybudowany w latach 1905-1908. Na początku mieścił starą szkołę ludową, a potem, jak pewnie większość z nas pamięta, przedszkole. Zmieniła się jego elewacja, natomiast budynek jako taki i jego kubatura jest niezwykle stara i odległa, jeżeli chodzi o historię właśnie tego obiektu. Warto tu również wspomnieć, że kapliczka świętego Franciszka dzisiaj nie kojarzy się jako tako ze świętym Franciszkiem, ponieważ we wnęce tego obiektu znajduje się figura świętego Antoniego. Nie wiadomo, kiedy dokładnie zamienione zostały te figury. Pierwotnie święty Franciszek, a właściwie jego figura była z drewna, podobno uległa zniszczeniu i stąd ta właśnie zmiana. Kapliczka została wzniesiona podobno w 1798 roku. Wzniósł ją jeden z ówczesnych Długoszynian, chcąc w ten sposób uczcić narodziny swojego pierworodnego syna. Natomiast kolejną interesującą nas kapliczką jest tak zwana kapliczka Srebrników, znajdująca się przy ulicy Jarosława Dąbrowskiego, przed domem pod adresem Jarosława Dąbrowskiego 9, domem, w którym kiedyś mieściła się karczma, wcześniej zarząd spółki kopalnianej rud cynku i ołowiu, a jeszcze wcześniej starej szkoły ariańskiej. Jest to kapliczka najprawdopodobniej wzniesiona w roku 1750 bądź coś koło tego. Mieści się swoją konwencją w stylu powiedzmy około barokowym, tak jak i pierwotnie wyglądała dawna szkoła ariańska z charakterystycznym gzymsem i lekko zarysowaną wnęką o sklepieniu lekko łukowym. Najprawdopodobniej wzniósł ją któryś z dyrektorów ówczesnej kopalni i jest ona, co ciekawe, najstarszym nieprzerwanie istniejącym obiektem sakralnym na terenie obecnego Długoszyna.
Jak wskazuje minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski, wspólną politykę rolną czeka duży wstrząs. Nowa strategia Unii Europejskiej dla rolnictwa może ograniczyć produkcję o 20%.
Wspólną politykę rolną czeka duży wstrząs. Komisja Europejska zaproponowała nowy Zielony Ład i strategie, które w rolnictwie mają jej towarzyszyć, czyli od pola do stołu i bioróżnorodności jako elementy składowe. I teraz toczy się na razie dyskusja ideowa, ideologiczna, czy to jest to kierunek dobry. Ja jestem przekonany, że kierunek na wsparcie dla przyrody, na rolnictwo zrównoważone, to może nie jest to precyzyjne określenie, ale bardziej proekologiczne, jest kierunkiem, co do którego nikt nie powinien protestować. To jest kierunek, którego wszyscy oczekujemy. Natomiast jest wiele pytań, na które jako żywo do tej pory odpowiedzi nie ma. Kwestia finansowania Zielonego Ładu. Na to są potrzebne duże nowe inwestycje. Czy ten planowany nowy budżet wytrzyma, wystarczy? Redukcja środków ochrony roślin, nawozów. No tak, jako hasło to jest sensowne, ale kto ma redukować? Czy ci, którzy przekroczyli w sposób absolutnie znacznie większy, niewyobrażalny w stosunku do krajów, które stosują jakieś minimalne ilości czy pestycydów, czy nawozów sztucznych, czy wszyscy mają redukować? Czy jeżeli chcemy wprowadzać więcej rolnictwa ekologicznego, to w każdym gospodarstwie 25% w kraju czy w Unii Europejskiej? Jeżeli mamy odłogować 10% powierzchni na te cele proekologiczne, pytanie, czy to jest potrzebne, ale to nie mnie przesądzać, czy to każde gospodarstwo ma wydzielić 10% swojego pola, czy kraj ma dokonać takiej redukcji, czy Unia Europejska. Nie ma na to odpowiedzi. Pytania stawiane przez rolników bardzo realne. Jeżeli spadną plony, a spadną, kto zrekompensuje utratę dochodów rolnikom? Czy konsumenci będą na tyle hojni i świadomi, że zapłacą więcej Można szacować, że produkcja rolnicza w Europie po wdrożeniu tego całego mechanizmu może zmniejszyć się o 20, a może i więcej procent. Czy konsumenci to zrekompensują? Czy to mają środki publiczne zrekompensować? A co, jeżeli w Europie będzie brakowało żywności? Czy hipokryzja w postaci sprowadzania produktów z innych kontynentów, które nie spełniają tych wysokich norm europejskich, będzie naszym zachowaniem? Czy my tylko oszukując własne sumienie dokonamy ucieczki emisji do Ameryki Południowej, do Nowej Zelandii, do Australii, czy tam na inne jakieś antypody? No na to nie ma odpowiedzi. A my mamy już przygotowywać krajowy plan strategiczny. Komisja oczekuje już, proszę powiedzieć, co wy będziecie chcieli robić za te pieniądze unijne, jak poszczególne działania, co finansować, jakie kryteria oceny, potem kontroli tego wszystkiego. No, w dalszym ciągu nie ma zbyt wielu odpowiedzi poza tymi hasłami ogólnymi.
To już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia już jutro.